Hamburg. Graf Adolf III, syn Adolfa II, założyciela Lübeck, założyciel Hamburga, nowego portowego miasta Hamburga i kościoła Świętego Mikołaja. Tutaj widzę, no został kościół Świętego Mikołaja, założył 26 czerwca w 1195 roku. 100 lat potem królową Polski została jego praprawnuczka Adolf III Schauenburg, ojciec Adolfa IV, grafa i biskupa Brunona, ewangelizatora, kolonizatora, współpracującego z wszystkimi władcami. To on pośredniczył w budowaniu Tczewa. Sambor II był pradziadkiem polskiej królowej Małgorzaty. Adolf IV był też pradziadkiem królowej Polski Małgorzaty, urodzonej w Berlinie, której mama, babcia Bożena była we Wrocławiu. Matko Boża, Gwiazdo Morza. Dzisiaj prosimy o wsparcie dla nas, o powrót mszy świętej trydenckiej do wszystkich kościołów świata, a szczególnie teraz do klasztoru, byłym klasztorze Dominikanek z 1282 roku, do klasztoru Salezjanów, bo nasz ksiądz Michał Woźnicki jest wysłannikiem Salezjanów zamęczonych w Oświęcimiu 27 czerwca 1941 roku, w tym Jan Świerc, proboszcz Karola Wojtyły, jest wysłannikiem księdza Michała Woźniaka, dla którego w Dachau brałam ziemię do kościoła Świętego Piotra i Pawła w Pędzicach. Wysłannikiem jest nasz ksiądz Michał Woźnicki, biskupa Neuhäuslera, więźnia Dachau. A ty, Adolfie III, widzisz wszystko z góry. Zadbaj o swoje miasto, aby została przywrócona prawda. Czciłeś świętego papieża Benedykta V, który tutaj umarł na wygnaniu 4 lipca 965 roku. Nie poznałeś świętego papieża Celestyna V, który urodził się w rocznicę śmierci Benedykta V 4 lipca 1200.
10 roku. Do niego pielgrzymował B16, Żyd, którego zrobiono papieżem, żeby zniszczyć niemiecki naród. B16. Nie wspomniał nigdy o Benedykcie V. Bo należy do grupy władców świata, do papieży podlegających buli cum ex apostolicum. Także dzisiaj tutaj w Hamburgu, Adolfie III Schauenburgu, prosimy, wspomagaj naszego księdza Woźnickiego, wspomagaj nas w odzyskaniu prawdy. Twoimi drogami chodził ich aktor Adolf, który najwięcej tutaj w Hamburgu 33 razy był. Ale oni idą waszymi drogami, więc proszę was, wszyscy, co jesteście w niebie, wspomagajcie nas.